Potrzebuję nasmarować łańcuch w motocyklu. Zobaczcie, jaki patent sobie wykminiłem. Specjalnego stojaka na moto też nie mam, że wjeżdża się pod wahacz i się podnosi albo przód, albo tył. E, więc wykorzystałem sobie pas transportowy. E, nie podniosłem dużo, bo wiadomo, może zawsze pójść coś nie tak, ale najważniejsze, że z łatwością mogę sobie łańcuch nasmarować niż motocykl przepychać do przodu i do tyłu i wtedy jest nierównomierne rozprowadzenie, ale tutaj zaraz go jeszcze odpalę, wrzucę na jedyneczkę, żeby wiecie, było jeszcze lepsze ułatwienie, więc jeżeli coś wygląda głupio, ale działa, to nie jest głupie. Raczej ta rączka jest solidna i to wytrzyma na spokojnie, na czterech śrubach do ramy przy, przykręcone. Zapomniałem o jednej kwestii. Jeżeli mam stopkę rozłożoną, a mam czujnik w stopce, to jak wbiję bieg, to mi zgaśnie od razu. To nawet nie próbuję. Bez tego sobie poradzę.